Zawierzenie świętemu Józefowi W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięte światła Twego strumień, Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź, Światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Ty się ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości Najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, Cóż jest wśród stworzenia, Jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, Oschłym wlej zachętę, Ulecz serca rane. Nagnij, co jest harde, Rozgrzej serca twarde, Prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, W Tobie ufającym, Siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Dzień. 21. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami Czcigodny sługa Boży Fulton Shin mówił o trzech pierścieniach w małżeństwie. Pierścionku zaręczynowym, ślubnej obrączce i o cierpieniu. Małżonkowie znają tę prawdę. Małżeństwo nie jest łatwe. Zaczyna się od miodowego miesiąca, a później życie wypełniają trudności, troski i próby. Aby małżeństwo było udane, potrzebna jest wzajemna miłość, poświęcenie i wierność. Chrześcijańska relacja z Bogiem jest duchowym małżeństwem. Ono też wymaga wzajemnej miłości, poświęcenia i wierności. Ci, którzy są duchowo poślubieni Bogu, Muszą być Mu wierni w dobrych chwilach i w złych, w zdrowiu i w chorobie, w bogactwie i w ubóstwie. Święty Józef zawsze był wierny żonie i Bogu. Święty Józef jest wzorem wiary. Wiara jest jedną z trzech cnót teologicznych: wiara, nadzieja i miłość. Czym dokładnie jest wiara? Jak ją zdefiniować? List do Hebrajczyków podaje nam dobrą definicję. Wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Wiara chrześcijańska potwierdza, kim jest Jezus, stosuje się do jego nauczania i ufa jego obietnicom. Chrześcijanin jest wezwany do wiary w Jezusa i do zaufania mu. Nie wystarczy uznać, kim jest Jezus. Złe duchy przyznają, kim on jest, ale nie kochają go ani mu nie ufają. Z kolei święty Józef jest wzorem wiary i zaufania. Wie, kim jest Jezus i ufa mu. Święty Józef mocno wierzył w słowa Jezusa, nawet jeśli jego umysł i zmysły były niezdolne do całkowitego zrozumienia ich sensu. Święty Józef praktykował czynną, ufną i żarliwą wiarę. Święty Józef nigdy nie wątpił w boskość Jezusa ani w jego moc pokonania zła. W oczach świata Jezus wyglądał jak zwykłe dziecko, ale Józef wiedział, że jego syn jest Bogiem. Adorował naszego Pana w kołysce, w domu w Nazarecie, w świątyni jerozolimskiej i w warsztacie. Już jako dorosłego mężczyznę. Święty Józef zawsze zdawał sobie sprawę, że patrząc na Jezusa, spogląda na Boga Wszechmogącego. Święty Józef był wierny Jezusowi w dobrych i w złych chwilach, w czasie narodzin w Betlejem i wtedy, kiedy Jezus zaginął i znalazł się w świątyni jerozolimskiej, w zdrowiu i w chorobie, ucząc Jezusa. Jak być dobrym cieślą i umierając w Jego ramionach, w bogactwie i w biedzie, kiedy Jezus otrzymał złoto od Trzech królów, i wtedy, gdy po wyczerpaniu zasobów żyli w Egipcie, cierpiąc biedę. Święty Józef, wzmocni Twoją wiarę. Dziś niełatwo zachować wierność Jezusowi. Świat nie chce, żebyś mu ufał. Miał nadzieję spełnienie Jego obietnic, czy kochał Go? Jeśli żyjesz zgodnie z nauką Jezusa, jesteś wyśmiewany i wyszydzany przez świat, a może nawet przez rodzinę i przyjaciół. Jeśli znosisz wygnanie i odosobnienie z miłości do Jezusa, pamiętaj: On jest tego wart. Jeśli ponosisz stratę materialną z miłości do prawdy, Bóg Cię wynagrodzi. Jeśli jesteś poniżany, oczerniany i szkalowany ze względu na swoją postawę sprzeciwu wobec aborcji, małżeństw homoseksualnych i antykoncepcji, wielka będzie twoja nagroda w niebie. Naśladuj wiarę i pełne miłości zaufanie Świętego Józefa. Bądź niezachwiany, ufny i nieustraszony w swojej wierze. To właśnie niezachwianej wiary świętego Józefa potrzebuje dziś Kościół, aby odważnie się poświęcić pilnemu zadaniu nowej ewangelizacji. Święty Jan Paweł II. Přečte srdce Jezusa, slíbuji se nad námi, nepokalane srdce Marii, půjdu se za námi, přečte srdce świętego St. Józefa, vzdávaj se za Septem dolores, miłuję radowania. Święta Trójcy Ojcze, Boże Sławny potok Dawida, mógł się za nami. Światopadłych Jaków, mógł się za nami. Oglubieńcze Boga Rodzicy, mógł się za nami. Przeczysty stróż Dzielnicy, mógł się za nami syn Syna Bożego módl się za nami, troski o Chrystusa, módl się za nami, O Najświętszej Rodziny, módl się za nami, Józefy najsprawiedliwszy bądź się za nami. Józefie najczystszy, bądź się za nami. Józefie najostrobniejszy, bądź się za nami. Józefie najleżniejszy, bądź się za nami. Józefie najpostuszniejszy. Bódź się za nami, Józefie Najwierniejszy, bódź się za nami, Zwierciadło cierpliwości, bódź się za nami, Miłości, ubóstwa, bądź się za nami, w zorze pracujący módl się za nami, o życia rodzinnego, módl się za nami, opieku nie módl się za nami, o poro rodzin, Bóg się za nami, po strachu duchów piekielnych, Bóg się za nami, opiekuje Kościoła Świętego, Bóg się za nami. słuchaj nas, Panie, baranku Boży, który władzisz w grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się Boże, któryś niewysławianej opatrzności raczą wybrać świętego Józefa na ulubieńca najświętszej rodzicielki swojej. Spraw prosimy, abyśmy zasłużyli na jego orędownictwo w niebie, gdy jako opiekuna czcimy go na ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Amen. Święty Józefie, módl się za nami grzesznymi. Ty, który przeprowadziłeś Świętą Rodzinę przez pustynię podczas ucieczki do Egiptu, wstawiaj się za nami, błogosław nam i prowadź nas, abyśmy wytrwali w wierze i miłości do Jezusa. I naszej niepokalanej Matki Maryi. Amen. Modlitwa papieża Leona XIII. Do Ciebie, Święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej Najświętszej Oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną Dziewicą Bogurodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus. Pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym stawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu boskiej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz wybawco! Przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Memorare do świętego Józefa Pomnij o najczystszy, oblubieńcze, błogosławionej dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorącością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć łaskawie i wysłuchać. Święty Józefie, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czytania na każdy dzień, Czciciel Chrystusa. Dokądkolwiek święty Józef zawędrował z żoną i z synem, ich dom stawał się kaplicą adoracji. W Nazarecie, w Betlejem i w Egipcie, wszędzie tam rozważał boską obecność Jezusa Chrystusa i zachęcał innych, aby robili to samo. W tym sensie święty Józef jest założycielem kaplic Adoracji, a jego małżonka, jako pierwsza, prowadziła procesję ciała i krwi Chrystusa. Wspólnie z Jezusem i Maryją Święty Józef dał światu największą kaplicę adoracji, znaną ludziom, Kościół katolicki. Dzięki Maryi i świętemu Józefowi w każdej katolickiej świątyni na świecie znajduje się tabernakulum, w którym ukrywa się prawdziwa obecność Jezusa Chrystusa. Chrystus obecny w swoim ciele, krwi. Duszy i bóstwie. Święty Józef nic nie wiedział o mikrohimerytyzmie płodowym, ale Bóg nadal mu błogosławił obecnością Jezusa zawsze, kiedy przebywał niedaleko żony. Być blisko Maryi to być blisko Jezusa. Jezus w niej żyje. Maria ma w swoim organizmie żywe komórki Bożego Syna. Nasz Pan nie musiał przebywać w domu. Aby święty Józef pozostawał w obecności Boga. Gdziekolwiek była Maryja, tam był Jezus. Jego małżonka jest żywym tabernakulum, chodzącą monstrancją, zakrytą świątynią. Nic dziwnego więc, że złe duchy nie ośmielają się do niej zbliżyć. Zawsze jest w niej Boża obecność. Bóg żyje w jej ciele. Księża, mnichy i zakonnice. Mają przywilej doświadczenia tego, co święty Józef. We wszystkich klasztorach i zakonach są tabernakula, gdzie przechowuje się Bożą Obecność. A wszystkie one są właściwie replikami świątyni ciała Maryi. Nie ma znaczenia, czy tabernakulum jest zasłonięte welonem, czy drzwi są zamknięte. Jezus wciąż tam jest. Tak samo było w świętym domu w Nazarecie. Bóg cały czas żył w Maryi, a więc święty Józef cały czas przebywał w obecności Jezusa. Maryja, tabernakulum Boga, jest odtworzona we wszystkich tabernakulach w Kościele Katolickim. Często jednak brakuje przed nimi dusz, które przypominają świętego Józefa, dusz, które uwielbiają Jezusa obecnego i ukrytego w tabernakulum. Kościół potrzebuje więcej ludzi takich jak święty Józef. Ty też musisz adorować Chrystusa, jeśli chcesz być jak święty Józef. Możesz pójść do najbliższego kościoła katolickiego, w którym Jezus jest obecny w najświętszym sakramencie ciałem, krwią, duszą i bóstwem. Eucharystia jest Jezusem Chrystusem. Najświętszy sakrament jest źródłem. I szczytem wiary chrześcijańskiej, a święty Józef poprowadzi cię do głębszej relacji z Jezusem w Eucharystii. Spędzaj czas w obecności Jezusa w najświętszym sakramencie. Jeśli w twojej okolicy jest w kościele wieczysta Adoracja, uczęszczaj na cotygodniową godzinę świętą. Adoracja odmieni twoje życie. Jeśli zaś w pobliżu nie ma kościoła z wieczystą Adoracją, może jest w parafii adoracja trwająca kilka godzin dziennie lub choćby jeden dzień w tygodniu. Idź, jeśli nie uda ci się znaleźć kościoła, gdzie wystawia się najświętszy sakrament, po prostu odwiedź jakiś Kościół katolicki i pomódl się przed tabernakulum. Jezus tam jest dzień i noc. Czeka na ciebie. Bądź drugim Józefem dla Jezusa i Maryi. Modlitwa do świętego Józefa do odmawiania przed każdą mszą świętą. O szczęśliwy mężu, święty Józefie, tobie dane było Boga, którego wielu królów chciało zobaczyć, a nie ujrzeli, usłyszeć, a nie usłyszeli, nie tylko widzieć i słyszeć, ale nosić, całować, odziewać i strzec. Boże, który obdarzyłeś nas królewskim kapłaństwem, spraw prosimy, aby jak święty Józef, który zasłużył na to, by dotykać i nosić z szacunkiem w swych rękach jednorodzonego syna Twojego zrodzonego z dziewicy Maryi, tak i my byśmy mieli łaskę służyć przy Twoich ołtarzach w czystości serca i niewinności postępowania. Abyśmy dzisiaj godnie przyjęli przenajświętsze ciało i krew Twojego syna i zasłużyli na wieczną nagrodę w przyszłym świecie. Amen.